No jeden oddział głupio stracony, bardzo głupio. A dobra, przetrwaliśmy, przetrwaliśmy. Uff. Mogło być o wiele gorzej, powiem tak. Szkoda tego jednego oddziału, ale mogło być o wiele gorzej, biorąc pod uwagę, że tutaj byłem chciwy i chciałem te trzy auta do bazy podprowadzić. To auto oni naprawią, luz, trochę nas będzie to kosztować metalu, whatever. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa.
Operator, attack! There are some infected around. Horde eliminated. Kill them! Receiving. We'll get them. Take him down! They're gone. Ready for action. Spotted! Reporting.
Co, amunicji już nie mamy? Nie, mamy, dobra, naładowali. Bo musimy tutaj wyjść im naprzeciwko, wiecie? No, ten zaułek, oni coś tam się skotłowali w tym zaułku. Nawet nie chodzi o to, że z punktu widzenia taktycznego, tylko jakby gra tam nie ogarnęła. Oni chyba tak stali i nie mieli kąta do walki z nimi, albo coś w tym stylu. Coś w tym stylu.
Waiting orders. On my way.
Kurwa, te zombiaki idą z drugiej strony, popierdoli mnie.
Ready for action. We'll get.
Trzeba te zombiaki wykurzyć.
This house is infected! Danger close! They're gone. Waiting orders.
Dobra, łatwo. Nikt nie zginął, jest dobrze.
Waiting orders. We're on the move.
Nie chcę na razie sobie zabierać ludzi do zbieractwa, więc na dwóch oddziałach będę próbował tutaj funkcjonować. 53%, 4%. O, drewno strasznie wolno zbierają. Ajajaj, przejebane życie, widzowie, przejebane życie. Nawet na Jasnej Górze problemy Najmana. Nie no, zawsze dołączają do ciebie, ty decydujesz, nie? Czym się mają ludzie zajmować. Bo w tej chwili mam 8 ludzi na oddziałach, 18 na zbieractwo i reszta to tam budowlańce, ale chyba tych budowlańców tutaj zmniejszę pod tym względem, żeby jeszcze ich dać do zbieractwa, bo za wolno to idzie. 20 zbieraczy, niech biorą. Dobra, wieże też będzie trzeba. Tutaj też w ogóle niech oni wycinają. Całe te drewno to trzeba w pizdu tutaj wyciąć. Dobra, no to jest drewna mamy wciul. Wciul i jeszcze trochę. 11 godzina, to jak ci skończą przeszukiwać to, niech to odniosą i pójdziemy po tamtych ludzi, którzy się tam skitrali niedaleko. Zdążymy raczej przed zmrokiem.
Building clear. Chief, we just found an assault rifle. This will come in handy.
O!
Let's just not waste too much ammo on nothing.
Tak zrobimy.
Use it with caution.
Dobra, drewno zaczyna przybywać. Bardzo dobrze. I zaczyna tu się budować też. Powoli, bo powoli, ale zaczyna. Nie, nie możesz, Heksogen. To żeśmy dzisiaj testowali. Nie możesz się w terenie mało zabudowanym osiedlić. Możesz w małych wsiach, miasteczkach, ale nie możesz na przykład w środku, nie wiem, Puszczy Białowieskiej. Tak, zombiaki później są silniejsze, zmutowane, większe hordy są, bandyci masz, którzy też walczą z tobą, z hordami. Sporo tutaj w tej gierce się dzieje. Nie jest ona taka prymitywna, na jaką by się wydawała. Tutaj zombiaki siedzą. Można by już tutaj postawić jakąś wieżę, ale chuj tam z wieżą, niech oni najpierw te dwa budynki wybudują, bo nie chcę jakby rozwadniać tutaj siły roboczej i surowców.
Bring the
Waiting orders.
No i git. Kurwa, nie odłożyli tego pistoletu. Weźmiemy to stand i zaniesiemy. Tutaj całkiem spora grupa zombiaków siedzi w tym budynku. Jak oni wylezą, jak oni się szybko... Kurwa, nie chcę ryzykować, chuj. Niech wracają, niech wracają, bo się cykam po prostu. Ci kończą ten budynek i te wszystkie budynki tutaj mamy już przeszukane. Spoko. I będzie trzeba teraz wyprawy robić na zewnętrzny krąg naszej Jasnej Góry, klasztoru imienia Marcina Najmana. 74%, 40%, co zniszczyło potężne miasto Poznań. Niewydolność managementu. O! Dobra, zombiaki nas nie będą tutaj trapić, bo księżyc jasno odbija słońce, więc spoko. Więc skoro tak, to możemy jednak iść. Tak, podobny do Frostpunka Jacula, no. Później masz tam takie sytuacje, na przykład takie losowe eventy, że twoi ludzie wchodzą do jakiegoś budynku, a tam są jacyś bandyci, nie? I oni chcą okupu za twoich ludzi, możesz podjąć decyzję, czy dać im okup, czy z nimi walczyć, no nie? A to kto? Jakieś pajace tutaj łażą.
Waiting orders. Receiving. On my way.
Kurde, nie wiem, co z tą grupą tutaj zrobić. Nie, no nie możemy pozwolić, żeby tu jacyś obcy na Jasnej Górze byli. To są ludzie Stanowskiego, musimy się ich pozbyć. Nie pamiętam dokładnie, kiedy jest premiera tej gierki. 14, 15, coś takiego. No jest na Steamie albo na G2, nie? Będziecie mogli sobie kupić, pewnie, że tak.
For action.
Dawaj ten oddział z karabinem. Nie, wynocha mnie stąd.
Sir, encountered a group of people willing to join us.
Przyjmij.
Operator.
Ej, oni chillują na razie bombę. A nie mam opcji ich wyrżnąć po prostu. Chyba dopóki oni nie są agresywnie do nas nastawieni, to nie ma większego problemu, tak? Tak mi się wydaje. Kurde, ale tych drzew to już całkiem sporo wyrąbaliśmy. Jak to wygląda sytuacja? 5 bezrobotnych mamy. Daj więcej budowlańców po jednym. Daj tutaj 5, tutaj daj 4. Jeszcze jednego do zbieraczstwa. Na razie nie robię trzeciego oddziału. Jakby z zapasami jest ok. Może trochę nam firepoweru brakuje, ale ważne, żeby szybko tutaj... Szybko zbudować magazyn, szybko zbudować ten budynek do naukowych badań. No i zacząć budować mur. Niech przeszukują, niech przeszukują. Nie wiem, co z tymi ludźmi, trochę się tych chłopów obawiam, no ale trudno, damy radę. Damy radę!
Other groups of survivors, too. But they've lost people recently. It'll take some time for them to integrate.
No more to find.
Let me find some jobs and shelter.
Dobra, niech odpoczywają na razie, później ich przesłuchamy. Dalej, moje dzielne mrówki. Zbierać tu drewno, szybko! O!
Be able to give first aid to the wounded. But if we want to heal people more efficiently, we'll need to.
Zbudujemy spokojnie, mordo. Ogarniemy to, stary. Niech oni najpierw to wybudują, bo tutaj no za wolno to idzie. Jak z tymi no już drewna nie ma, cholipka, ale dobra, znoszą drewno, znoszą drewno, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, widzowie, jest dobrze. Jest lepiej niż w Poznaniu póki co. Zobacz, teraz jak przyjdzie noc, bo chyba było jak mieliśmy Poznań, to po tej nocy, po której księżyc bardzo jasno świecił, to przyszła taka horda, że chyba wtedy straciłem z połowę ludzi, nie? Więc zobaczymy, czy tutaj będzie podobnie. No jest, jest ta. O, nasiona, zajebiście. Nasiona też znaleźli, bardzo dobrze. Zrobimy kuchnię na spokojnie.
Send workers to do that.
Budynki też zdekonstruujemy, na spokojnie. Budynki też zrobimy dekonstrukcję. Tylko w swoim czasie. Dobra, niech oni to znoszą. Jak tam z tym budowaniem? 87%. Please, szybciej! Bardzo nam to jest potrzebne. Ile mamy surowców? No drewno cały czas schodzi, no bo oni budują, nie? Szkoda, że nie może ich jakoś, nie wiem, zwerbować albo zabić. Ty, zobacz! JP2! JP2 se chilluje tutaj. Ochrania nas od tej strony, od flanki. No nasiona to na pola, nie? Wchodzą. Tylko że nie chcę więcej im dawać rzeczy do budowania, bo te budynki są bardzo ważne. Musimy mieć magazyn, musimy mieć schronienie. Później możemy już działać. Wieże strażnicze, kuchnia, ambulatorium, mury. Właśnie, mam bezrobotnych, to może do zbieraczy, do zbieraczy. Patrzę, co tu jeszcze mamy. W tej Częstochowie. Co to za budynek? Muzeum Archidiecezji Częstochowskiej. Biedronka generała Kazimierza Pułaskiego. <laughs> Dobrze. A tu ile mamy? <gasps> Uniwersytet. Ja cię pierdolę, ile wiedzy. Doskonale, doskonale. Nie no, my tu wszystko mamy, co potrzebujemy. Paliwo jest. Jeszcze jak znajdziemy jakieś stacje policyjne. Kto jest z Częstochowy, widzowie? Szybko. Najbliższy komisariat policji od klasztoru w Jasnej Górze.
To all the infection is in decline.
No ta, sygnał zanika generalnie i teraz będą nam kazali wybudować radiostację. Damy radę, damy radę.
We need a workspace where we can experiment and re-engineer all the pre-pandemic technology. We could store all the books there, to build a research center, and assign the most technical minds there.
Jak z tym drewnem? Bieda z drewnem, kurwa, no bieda. 96%, serio oni nie zdążą przed końcem dnia tego zrobić? Ach, mamma mia. Za szybko te dni mijają, martwi mnie to. Bardzo mnie to martwi. Chyba nie wiem, czy ja chcę tak ten. Nie wiem, czy chcę się tak oddalać. A musimy chyba ryzykować. Dobra, chuj. Jednak nie, jednak nie! Żartowałem! Zobacz, co się dzieje. Fuck, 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 fuck. Chyba że wyjdziemy i naprzeciwko. I z budynków będziemy napierdzielać. Oj, oj, oj. Oj, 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 bratku. Oj, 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 bratku. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Trzy oddziały. Może da radę. Jeden pistolet jeszcze mamy teoretycznie, ale...
Operator, get them. On my way.
Okej. O kurwa. O kurwa. No.
Hostiles inbound.
O, jest przypał. Jest przypał, fest.
We're on the move. For the zone. Receiving. We'll get them. Receiving. Waiting orders. Do it. Horde eliminated. Ready for action. Support. Another one in. Kill them. Receiving. Kill them. Reporting. They're gone.
Dobra, git, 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 git. Git. Bez strat, bez strat. To bardzo ważne.
Spotted.
Bardzo duże zwycięstwo. Kurwa, idą następni.
Receiving. Going there. Receiving. Let's do it. Receiving. We're on the move.
W tych budynkach trzeba ich kajtować na te budynki. Bo oni w budynkach są o wiele bardziej wytrzymali, nie? I zawsze mają ten upper hand.
Reporting. We'll get them. We need backup. For the zone.
Horde eliminated. Waiting orders. Let's do it.
Ranni są, ranni są. Jeszcze gdzieś jakieś hordy? Coś? Nie, na razie jest gitara.
We're on the move. Waiting orders. We're on.
Trochę nam się ten... Amunicja do broni długiej kończy. To też niedobrze. A dobra, my jeszcze mieliśmy zapas, więc chillera. Dobra, teraz wydaje mi się, że już nie będą nas prześladować, więc ja bym tutaj powysyłał, żeby pozbierali trochę, nie? Te mniejsze budynki przynajmniej, niech przytrzepią. Grupa do zwerbowania? To nie jest chyba grupa do zwerbowania. Oj, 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 ty, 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 ty!
On my way. Operator, on my way.
Słuchaj, skajtuj ich tu, skajtuj ich tu, cyk.
We'll get them. Waiting orders. Kill them. Attack. Waiting orders. Going there.
Dawaj te kurwy, dawaj te kurwy zombiackie, co się chowają w klasztorze na Jasnej Górze, oni nie wiedzą, że tu Jezus Chrystus panuje?
This house is infected.
Dobra, Essa.
We're on the move. Reporting. Roger. Waiting orders.
Teraz w teorii, ty, a mogę robić takie oszustwo, jak ten oddział jest dosyć mocno ranny, to ja ich rozwiązuję, bang, i teraz jakbym na przykład nowy oddział, a nie, dobra, nie da się tego oszukiwać, przewidzieli to widzowie. No ale dobra, i tak nie potrzebuję tych dwóch oddziałów. Dobra, mamy budynki, zajebiście. Zajebiście, mamy magazyn, teraz musimy zrobić tak. Poczekaj, zapauzuję sobie. W pierwszej kolejności kuchnia. Kuchnię, kuchnię, kuchnię może zróbmy w tym budyneczku. Kuchnia chyba nie musi być jakaś duża, co? Maksymalna obsługa 2, 3. Czy kuchnia musi być jakaś taka ogromna? Oto jest pytanie, czy tak przyszłościowo chcemy to ugryźć? Wydaje mi się, że te małe budynki będzie trzeba po prostu rozebrać w pizdu. Północny wschód jest komisariat, ta? Dobra. Będziemy zaraz badać. Czekaj, muszę tutaj najpierw kuchnię wymyślić. Czy mam kapitana Najmana, obrońcę Częstochowy w ekipie? Nie, ale cała strefa wolna od zombiaków jest nazwana pod patronatem Marcina Najmana. Tak myślę, że chyba większy budynek wybierzemy na kuchnię. Spróbujmy na przykład ten budynek? Ten budynek na kuchnię?
Running out of.
Porzucony, porzucony. Muszę porozbierać te małe budyneczki, to ja bym porozbierał w pizdu. Budowniczych zredukujemy. Więcej do zbieraczy. Te wszystkie małe budynki ja wypierdzielę. O nie. No i chuj, zima nadciąga, ja tu jeszcze mam tyle rzeczy. Ty, a ci co robią? Kurwa, co jest? Horda w ciągu dnia? Oni w budynku się zaszyją chyba, co? Ta, w budynku się, dobra, niech siedzą tam na razie, nie mam czasu. Zima w sierpniu, normalnie. Bo to Polska jest, Częstochowa. Ty, mogę tutaj... Nie mogę maryjnej figury zebrać, bo nie wiem, na metal? Niestety nie mogę. Mamy ten metal, w razie czego? Mamy. Nie wiem, czy to już nie czas, żeby jakąś wieżę postawić, wiecie? O, że ja nie mam drewna. Znaczy mam niby, ale...
Clear. No more to find.
Nie no, to jest figura maryjna tutaj. Tutaj Maryjka sobie siedzi, a JP2 tutaj, kurde. JP2 tak stoi i mówi come at me, bro. Na zombiaki. I od tej strony nie przychodzą, taka ciekawostka. Gdzie jest mój drugi oddział? Na północny zachód mówisz, ta? Dobra, pójdziemy najpierw tu, ogarnąć to. Tą hordę dobrze by było, kurwa, zniwelować, powiem szczerze. Ona jest obita, że się nie zregenerowała, tylko czy oni sobie poradzą z nią? Oto jest pytanie.
Nie, radzą sobie bez problemu. Czyli wydaje mi się, że o wiele efektywniejsze jest zabijanie tych zombiaków w ciągu dnia, kiedy one są słabsze o wiele. Północny wschód. No to północ, a wschód tutaj gdzieś. Ale dobra, najpierw musimy i tak tutaj iść, bo tutaj mamy tego questa. Tych możemy gdzieś tutaj wysłać. Północny wschód gdzieś tutaj mówicie, ta? Kurwa, tylko gdzie? Batus Trans, Stanisław Małachowski, School Jasnogórska, School, School, Residential, Commercial, Roof. <gasps> Tu jest! Jest komisariat miejski w Częstochowie. Dobra, no ale jest noc teraz, to niebezpiecznie będzie strasznie, żeby... Nawet nie wiem, czy ich nie cofnę, powiem szczerze. Nie, no w nocy jest za duże ryzyko, żeby takie dalekie... To jest właśnie minus tego, że oni bardzo długo teraz będą... O, widzisz. O, widzisz. No właśnie. Oni będą bardzo długo podróżować, nie? I w nocy już nie mogę sobie pozwolić tak jak w Poznaniu, że jakieś pobliskie budynki sobie przeszukiwałem, przez co zwiększałem swoje surowce w nocy. To teraz w nocy tak naprawdę no muszę wszystkie swoje oddziały mieć w gotowości, bo jak zombiaki przyjdą, poruszają się szybciej od moich oddziałów, no to jest przejebane, nie? No samochód trzeba ogarnąć fest. A samochód to chyba dopiero jak zrobimy tego questa, którego próbowałem teraz zrobić, to nam się pojawi. Ale ogarniemy, ogarniemy. Już na razie jest cisza. Też zbiorę, nie wiem, to chociaż zbiorę. Ty, czemu oni nie odłożyli tego? Do magazynu to odłóżcie, co wy robicie? Na razie cisza, ale jeszcze wcześnie. Oho, jest tutaj jedna horda. Trzeba ich capnąć. Dawać się, w dwa oddziały. Dobrze, Essa. No właśnie, no właśnie o tym mówię. Właśnie o tym mówię, nie? Znikąd się pojawiły gnojki.
They've got inside.
They're around here. Reporting. They're coming! We need backup! That was the last of them. Hostiles inbound!
Oho, chyba muszę oddział zrobić.
Going there.
Kurwica, kurwica, widzowie. Intensywna rozgrywka. Ja bardzo lubię strategię, ale zawsze się skupiam jak na sralniku i nie potrafię jakby składnie jakby opowiadać, co się dzieje i tak dalej, nie? Tylko kurwa, o Boże, o Boże, ludzie giną, Matko święta. Tak, tak, oni się leczą po pewnym czasie. Mają, mają. 2-3 dni w grze chyba się leczą. W zależności chyba od... A weź ich skajtuj. Skajtujcie ich. I z powrotem. I ci tutaj.
Let's do it. We're on the move.
Idealnie, zajebiście. Trzeba tak kajtować tych gnojków. Gdzie? Od północy? Tylko od północy? Dobra, zombiaki się wycofują. To trzeba zrobić tak. Ci mają kałachy. Niech oni odłożą do magazynu to, co mają. Ci mają pistolety. Wydaje mi się, że powinni dać sobie radę. Mam przynajmniej nadzieję, że o wiele łatwiej sobie poradzą z tym. I też tutaj będzie trzeba namierzyć tą hordę, która zniknęła. Zaznacz wieżą, by strzały z łuku. Wieżą, które nie są jeszcze wybudowane. Dobry pomysł. Dobra, obserwujmy, czy oni tutaj dobrze sobie poradzą, bo to jest oddział tylko z pistoletami. I do tego oni są ranni. Mam nadzieję, że tutaj nie popełnię takiego dużego błędu. Nie, rozwalają ich, nawet kurde, jest spoko.
Oj! Dobra, tu dostałem trochę w pizdę. Tu trochę dostałem w pizdę, ale dali radę. Kurwa, ci mnie martwią, że oni zaraz tutaj odwalą coś. A nic nie mogę z nimi zrobić póki co. Place is adapted. Dobra, mamy kuchnię, zajebiście. To odejmiemy trzech zbieraczy, dodamy ich do kucharzenia. No na razie może trzech kucharzy, resztę do budowlańców. Niech się zajmą budowaniem tych wież. Tam przeszukują, tam zapasy znoszą, też jakieś paliwo znoszą, okej. Pola jeszcze trzy będzie trzeba zbudować, ale niech na razie na tych wieżach się skupią. Też będzie trzeba... Te wieże potrafią, kurwa, potrafią oddać, nie? Nawet drewniane. Na razie tylko na rogach postawimy, bo na więcej nas nie stać. Ten komisariat, kurwa, jest początek dnia. Dawaj, gdzie był ten komisariat? Tutaj.
We're on the move.
Kurwa, nie odłożyli. Stójcie! Głupcy!
Sir, encountered a group.
Ta, dawaj, więcej rąk do pracy potrzebujemy, jak najbardziej potrzebujemy. Dawaj, ten komisariat spróbujemy rąbnąć. Może wyślemy też drugi oddział. Kurwa, to jest daleko, oni nie dojdą tam. Samochód! Kurwa, przejmujcie ten samochód od razu. To nie, zrobimy inaczej. Ci niech przejmują ten samochód i pojadą do komisariatu samochodem, a ci niech się skupią tutaj na Passerati normalnie. Dawaj Passerati. Dobra, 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 to. Dobra, mamy autko. Dawajcie, pełna rura. Już jest 16, zaraz będą musieli wracać. Zobaczymy.
Chief, the thing is, it was literally shredded to pieces.
Oho.
It couldn't just be some ordinary infected. There are teeth marks on its skin.
Stay alert.
Wściekłe psy. Tylko problem jest, że już się noc zaczyna. Za 2-3 godziny tutaj będziemy mieli Saigon. No ale dobrze, niech przeszukują. No muszą, muszą, muszą. Tutaj musimy zbierać surowce, bo za wolno teraz jak mieliśmy problem z rękami do pracy w Poznaniu, to teraz mamy problem z szybkością zbierania surowców. Oj, to się zejdzie, to jest kurwa ogromna powierzchnia. Ryzyk fizyk, spróbujemy na dwóch oddziałach to ogarnąć. Amunicję znaleźli, dobrze. Ale jest chillera w tej gierce, jest tak napięcie, ale z drugiej strony jest taka chillera. Prognoza pogody w Częstochowie, 7 stopni, 5 stopni, rozumiesz? O, jest bezchmurnie, więc nie będą wychodzić, więc teoretycznie powinniśmy dać radę tutaj. Drugie auto jakbyśmy skołowali. Musimy, kurde, tak dwa auta mieć, nie? Na dwa takie oddziały wypadowe. Jeden oddział może być jeszcze, dopóki nie skołujemy więcej broni, bo mam dwa pistolety, więc na pół oddziału. Właśnie, no w kuchni nie potrzebujemy tych ludzi, to akurat prawda. Dopóki nie mamy pól, to i tak jest bez sensu. Więc weźmiemy tych ludzi do budowlańców, znaczy nie, do zbieraczy, tych do budowniczych. Jak z surowcami wygląda? Dobra, drewno zaczyna się ładnie tutaj kumulować. Ci tutaj walczą. I dobrze by było już zakolejkować jakieś pola uprawne, nie? Pole. Pole, pole, łyse pole. Ale mam już plan. Pola normalnie na błoniach klasztorów w Częstochowie. Dobrze, nie szukają. O, ci już prawie skończyli z tym. Znoszą to? Znoszą. Pasuje. Ile tutaj w aucie? Kurwa, całe auto amunicją wypełnione. To czekaj, jak to jest wypełnione, to... Dobra, niech jeszcze zbiorą to. Jeden pistolet znaleźli, zajebiście. To już trzy będziemy mieli, to już prawie kolejny oddział. Dobra, ci już niosą, ci przeszukują. A gdzie jest ten? Tu mamy jeszcze jeden rozdział. Oddział, <laughs> rozdział. Tak, tak, dobrodzieju, rozdział, rozdział. Co znaleźli? Żarcie, no i bardzo dobrze. A tu co? No to jakaś neutralna grupa. Na razie oni się do nas nie sadzą, to my nie sadzimy się do nich. Czy gdzieś jeszcze tutaj znajdziemy jakiś komisariat? Coś w tym deseń? Ci już jadą do bazy, zajebiście. Paliwko, residential.
Jest dużo takich kurwa. Nie widzę tutaj za dużo, nie? Takich miejsc z bronią. Częstochowa nieuzbrojona. Tu jest. Dobra, spróbujemy to ogarnąć. Trochę daleko, ale autem może dadzą radę.
No more to find.
Gdzie oni jadą? Nie, już nie jedźcie, nie jedźcie tam. Skorzystajcie z okazji, że mamy bezchmurną noc i opierdolcie ten komisariat. Uniwersytetu na razie nie przeszukuję, bo nie mam jeszcze miejsca do wiedzy. Teraz to wydaje mi się, że broń jest najważniejsza.
No more to find.
Na uniwersytet przyjdzie czas. Patrzę, kurwa, te budyneczki. Ten też bym rozebrał w sumie. To do rozbiórki, to do rozbiórki, to do rozbiórki, to do rozbiórki. Nie wiem, czy nawet tego budynku nie rozbiorę. Tych trzech budynków czy bym nie rozebrał. Bo to jest mała pojemność, to są takie budynki z gówna. Chyba przerzucę delikatnie więcej na budowlańców, bo mamy teraz surplus surowców, więc możemy sobie chyba pozwolić, żeby trochę przyspieszyć budowę tego wszystkiego. Południowy Wschód, komisariat, uniwersytet. O, kolejne auto! Ty, kolejne auto. Dobra, zajmiemy się później tym komisariatem. Chłopaki, pierdolcie to, idźcie po to auto, bo jest nam fest potrzebne.
On my way.
Tutaj też kolejne auto, dobra, ci przeszukują. Dobra, dwa auta już mamy, więc nieźle. Uuu, tu jest dobry budynek. Tu jest dobry, generała Kazimierza Pułaskiego 80. No, mamy samochody. Kurde, może dziabniemy kolejny samochód. To jest trochę daleko, ale jak nie teraz, to kiedy, nie?
We're on the move.
Mam nadzieję, że zdążą przed nocą, bo coś mi się wydaje, że w noc nam... No dadzą nam popalić, nie? Dadzą nam popalić. Ale dobra, wieżyczki się powoli budują. Może jeszcze, no budowlańców, no mamy. No ci muszą z łuku strzelać, bo nie mamy tutaj odpowiedniej ilości rzeczy. Mamy pojazd przyjęty? Mamy pojazd przyjęty, zajebiście. Która godzina? 14. Poczekaj, poczekaj, spauzuj, spauzuj, spauzuj. Byku, spauzuj. Cyk. Chyba ten budynek łykniemy. To jest trochę daleko, ale wierzę, że dadzą radę. Kurde, oni to pewnie w nocy tam dotrą. Oj, ryzyko, jest ryzyko. Te grupy neutralne. No właśnie, na razie nic z nimi nie mogę robić. Wydaje mi się, że później fabuła będzie taka, że dojdzie do eskalacji i wtedy będą jakieś takie decyzje, nie? Czy zabijać, czy pertraktować. Będzie trzeba tu więcej metalu zebrać. Na razie oni to robią drewno. Jak tam z naszym magazynem? Ue, w magazynie to mam tyle miejsca, że ja cię pierdolę. Dobra, no i noc się zaczyna. Noc się zaczyna. No nie, oni bez samochodu poszli. Nie wierzę, idioci. No i chuj, innym razem. Ci kończą i niech też wracają. O kurwa. O kurwa.
Waiting orders.
Dobra, chuj, spierdalamy stąd. Spierdalajcie stąd. Ładujcie się do auta. I autem do bazy. Szybko, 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 szybko. Do bazy. Nie obchodzi mnie to. Jedźcie, jedźcie. Później ten ogarniemy.
Sir, we've encountered a group of people willing to join us.
A, przyjmuję ich, no pewnie. O kurwa, wściekłe psy.
Shoot them down.
Mamy wieżyczkę, ale wieżyczka se nie poradzi z tym. Nie wiem, czy oni dojadą na czas.
I have a bad feeling about this.
Ja też mam złe przeczucie na ten temat. To nic takiego.
Carry on with your duties.
Vehicle taken over.
Ożysz, kurwa, za co tu się dzieje, ty. Dawać, dawać tymi autami, dawać!
We're under attack! They're gone.
Dobra, wieżyczka dała radę. Gdzie jest ten ostatni oddział? Raz, dwa. Dobra, wszystkich tutaj mamy chyba. A.
Ready for action.
Receiving. Attack! Ready for action. We'll get them.
Ostrzał z samochodów! O kurwa.
They're coming! Kill them!
Kurwa, silna horda.
For action. Waiting orders.
Auto mi rozdupią. Dobra, dali radę, dali radę. O kurwa, duża horda.
We're on the move. Infected incoming!
O kurwa.
Let's do it. Requesting support! Going there. On my way. On my way.
Kajtujcie, kajtujcie ich!
We're on the move. Let's do it. Let's do it. Waiting orders. For the zone! Infected incoming! We're on the move. Roger. We're on the move. Down! For the zone! Waiting orders. Let's do it. Attack! Requesting support! Operator. For the zone! We've got them. Infection clear.
Dobra, easy, easy. Auto prawie rozjebane, ale... Oj, oj, oj!
Attack! Reporting. We're on the move. Receiving. Let's do it. On my way. We're under attack! Ready for action. Going.
Ajajaj, auto pali. Fuck!
Down! Roger. Going there.
Oj, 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 jest źle.
Receiving. Kill them! We're under attack! Let's do it.
O, giną nam. I chuj po oddziale.
Ready for action. Get them. Roger. We're on the move.
No jeden oddział głupio stracony, bardzo głupio. Bardzo głupio stracony. O dobra, przetrwaliśmy, przetrwaliśmy. Uff. Mogło być o wiele gorzej, powiem tak. Szkoda tego jednego oddziału, ale mogło być o wiele gorzej, biorąc pod uwagę, że tutaj byłem chciwy i chciałem te trzy auta do bazy podprowadzić. To auto oni naprawią, luz, trochę nas będzie to kosztować metalu, whatever. Neutralnych ludzi możesz werbować. No właśnie jeszcze nic nie mogę z nimi robić. Niech wracają i niech robią ten.
Let's do it. Something must have made the infected extremely bloodthirsty. If more and more come, our chances of survival will be really low.
We'll get over this. We have to. We're all that's left of humanity.
Operator, let's do it.
Oho!
Armed. They could have tell if... What should we do?
Approach them friendly.
Trochę obitych tutaj mam tych ludzi, kurde. Gdzie był ten budynek, który miał dużo rzeczy? Gdzieś tutaj był. Ten. Kurwa, kolejne. Jakieś ciućmoki. A dobra, ci to widzę, że luz mają. Dobra, to nie ma problemu.
For action.
Dobra, tu mamy pełny ten, więc trzeba zawijać do bazy. Pełny bagaj. Ci przeszukują, ci wracają do bazy. Tu mamy jeszcze jeden oddział, który chilluje bombę.
Reporting.
Co oni robią tu? Dobra. O, ci już autem zajechali. Zajebiście.
We're on the operator.
Szybko to ogarnęli, co? O, bezrobotni, nowi ci, nowi ludzie.
We're on the move.
Zajebiście. Ci tutaj przeszukują. Czekaj, żeby nie marnować czasu. Patrzę, gdzie jeszcze broń moglibyśmy zdobyć, bo to dosyć ważne, nie? Tu jest jakiś giga dobry budynek. Dobra. Oni widzieli, że gierka, która tak nie za bardzo cię łapała, teraz się wkręciła. Sam wrzuciłem do kupienia, jak wyjdzie. No, kurde. No powiem tak, kompletnie nie byłem przekonany do tej gry, jak obejrzeliśmy trailer. Ale też deweloperzy do mnie napisali. Masz tu kluczyk, ograj.
Rób co chcesz. I to jest giga dobre podejście, no, jak wierzą w swój produkt, nie? Było ryzyko, żebym powiedział, że gra jest chujowa, ale tak naprawdę, czy to coś by im zmieniło? Ale gierka jest... <laughs> Ma potencjał, no, ma potencjał. Jeśli ktoś lubi takie city buildery, RTS-y, coś w tym stylu, nie?